Hejka, jestem Edyta i dzisiaj chciałam Wam opowiedzieć o dwóch biografiach dwójki wybitnych artystów, a tak naprawdę artystki i artysty, którzy żyli w podobnym czasie, ale w zupełnie różnych środowiskach i tworzyli też coś zupełnie innego. Łączę te książki dlatego, że czytałam je w dość krótkim odstępie czasu. Moje wrażenia są jeszcze dość świeże. Jedna podobała mi się znacznie bardziej, druga mniej, ale obie portretują tak ciekawe, barwne osoby, że uważam, że warto im poświęcić osobny filmik. I jest to biografia Zofii Stryjeńskiej, Angeliki Kuźniak i Le Corbusiera Antoniego Flinta w tłumaczeniu Dominiki Cieśli-Szymańskiej. I myślę, że zacznę od tej, która podobała mi się bardziej, czyli od Diabli Nadali Angeliki Kuźniak. Czytałam tej autorki biografię Marleny Dietrich, ale to było na początku gimnazjum i ja wtedy jeszcze miałam zbyt wąski kontekst w głowie, zbyt małą wiedzę, żeby tę książkę tak w pełni zrozumieć. Czytałam ją na konkurs z polskiego i praktycznie nic nie pamiętam, więc nie jestem w stanie tych książek jakoś porównać. Mam w planach Papuszę tej autorki, ale dzisiaj skupiamy się na biografii Zofii Stryjeńskiej, artystki bardzo takiej nietuzinkowej i wszechstronnej, bo była nie tylko malarką, ale też ilustratorką, graficzką, projektowała zabawki, współpracowała też z teatrem, wykonując plakaty i scenografię, kostiumy też. Była też zapaloną komentatorką otaczającej ją rzeczywistości i wręcz kompulsywnie prowadziła takie archiwum złożone z jej pamiętników, listów, jakichś kartek wysyłanych do bliskich. Zostało po niej bardzo dużo pamiątek, więc też autorka miała spore pole do popisu i mogła się przekopać przez naprawdę tony różnych dokumentów, bardziej lub mniej oficjalnych, bardziej lub mniej osobistych, prywatnych i intymnych. Zofia Stryjeńska urodziła się w Krakowie, ale żyła i tworzyła również w Monachium, w Warszawie, w Paryżu, więc to były takie bardzo duże centra, ośrodki artystyczne i jej okres najintensywniejszej twórczości i największej też sławy przypadał na czas międzywojnia. Zofia Stryjeńska znana jest z tego, że stworzyła bardzo charakterystyczny dla siebie styl, czerpiąc z polskiego folkloru, z mitologii słowiańskiej i przekształcając je na swój własny sposób, na tyle, że bardzo się wyróżniały na tle takiej sztuki typowo ludowej. Zofia Stryjeńska uważała, że takim narzędziem, które pozwala jej na najpełniejszą ekspresję, jest kolor i właśnie to pociągało ją w folklorze, ta barwa, ta mięsistość, soczystość żywych kolorów. Jej prace są często takie baśniowe, nawiązywała w nich do mitologii, ale też do religii.
Jest coś naprawdę przeciekawego. Polecam Wam obejrzeć sobie jej pracę, na przykład taki najsłynniejszy chyba cykl Bożków Słowiańskich. Tutaj w książce też jest trochę ilustracji, nie jakoś bardzo dużo, ale jest kilkanaście jej prac, też zdjęć, więc to tak dość fajnie dopełnia całość, chociaż chciałabym, żeby było ich jeszcze więcej, zwłaszcza jej prac, które były bardzo różnorodne i z bardzo różnych dziedzin, ale wciąż utrzymane w jej stylistyce, takiej charakterystycznej, którą sobie wypracowała. Bo też Zofia Stryjeńska była sama w sobie bardzo charakterystyczną osobą, bardzo ekscentryczną. Myślę, że ona do popkultury też teraz, kiedy trochę wraca pamięć o niej, weszła jako taka trochę zwariowana kobieta z różnymi szalonymi perypetiami w małżeństwie, zwłaszcza jej mężem był Karol Stryjeński, architekt. I ich związek był dość burzliwy, oni później się też rozstali. Dużo takich anegdot dotyczących spięć między nimi, różnych takich dużych awantur krąży. Ale tutaj to nie jest na pierwszym planie. Angelika Kuźniak przechodzi przez wszystkie etapy życia Zofii Stryjeńskiej i cytuje bardzo obszernie jej wspomnienia, jej pamiętniki, dzięki czemu głos został udzielony samej Zosze, bo mówiła o sobie właśnie Zocha i tak lubiła, kiedy inni na nią mówili. Zostaje jej udzielony w pełni, w bardzo wielu momentach i w takich licznych, obszernych partiach tekstu, co było dużym plusem z jednej strony, bo Zofia miała swój własny sposób opisywania rzeczywistości i zamykania jej w słowach. Miała bardzo cięty język i w charakterystyczny sposób dobierała słowa, często bardzo dziwny, bardzo humorystyczny. Fragmenty, w których ona opisuje otaczającą ją rzeczywistość, opisuje ludzi, są często złośliwe, ale przezabawne i przetrafne. To jest chyba taki element tej książki, który do mnie najbardziej trafił. Rzadko mam tak, że śmieję się głośno w trakcie lektury książki, a czytając te, tutaj będzie trochę prywaty, siedziałam z moją koleżanką na dworcu w poczekalni i czytałam głośno fragmenty tej książki, właśnie fragmenty dzienników Zofii i my się po prostu głośno z nich śmiałyśmy. One były tak zabawne i to, jak Zofia potrafiła jednym zdaniem podsumować jakąś sytuację albo jakąś Jakąś ludzką przywarę. To było niesamowite i uważam, że można by sobie spisać cytaty z tej książki i używać ich w codziennym życiu i po prostu to byłby idealny opis rzeczywistości. W pewnym momencie Zofia opisuje jedną z kobiet pojawiających się w jej życiu jako Mount Everest histerii wrzaskliwej, a swojego zięcia porównuje do mrówkojada, więc to są często bardzo złośliwe uwagi, ale podane w tak lekki, humorystyczny, błyskotliwy sposób, że naprawdę trudno jest nie czuć do niej w tych momentach sympatii. Ale Zofia też nie była taką krystaliczną postacią. Tutaj też została poruszona kwestia jej macierzyństwa i tego, jak ona sobie często z nim nie radziła, jakie miała do tego podejście i to były bolesne fragmenty do czytania. Zofia zdecydowanie nie była taką modelową, idealną matką, co sama zresztą przyznawała w swoich zapiskach i w takich momentach ta sympatia do niej znacząco słabnie. W ogóle mam wrażenie, że w trakcie lektury cały czas balansuje się między bardzo ciepłymi uczuciami wobec jej osoby, a pewnego rodzaju jednak zawodem, że zachowywała się w niektórych momentach tak, jak się zachowywała. Ale to jest też właśnie w tej książce tak atrakcyjne i tak ciekawe w samej jej postaci. Ona była rozedrgana, była taka neurotyczna, czująca bardzo mocno i wyrażająca te swoje uczucia niezwykle dosadnie. Więc ta lektura też jest pod tym względem bardzo wywołująca silne emocje. Ta biografia jest bardzo mocno reportażowa, reporterska, a mało literacka. Do tego stopnia, że większość tekstu to cytowanie różnego rodzaju wypowiedzi bliskich Stryjeńskiej i zapisków jej samej. Co, tak jak wspomniałam, jest z jednej strony plusem i możemy ją poznać od takiej intymnej strony, zobaczyć też, jak różnie była odbierana właśnie przez to, jak specyficzną była osobą. Z drugiej strony brakowało mi kontekstu historyczno-artystycznego, bardzo mi tego brakowało. Takiego pochylenia się, osadzenia bohaterki w kontekście, zwłaszcza że ona funkcjonowała jednak w tym środowisku artystycznym, miała kontakty z innymi dużymi artystami, osobami znaczącymi w różnych środowiskach w okresie międzywojennym. Też to jej zainteresowanie sztuką ludową, przenoszenie tego folkloru polskiego do sztuki europejskiej. To jest taki ciekawy wątek, który można by pogłębić. I też, co mi się rzuciło w oczy, to że druga część tej książki, kiedy autorka opisuje już okres w życiu Zofii, kiedy układało jej się dużo gorzej, jej kariera zaczęła już przygasać, Coraz bardziej krytykowano jej sztukę. Nie było już w niej takiej świeżości. Na początku, kiedy ona weszła na rynek sztuki, to wiadomo, wszyscy byli poruszeni, wszyscy byli zaskoczeni, bo to była taka sztuka bardzo ciekawa i nowa, a później ten element nowości już zniknął, więc entuzjazm również opadł. I ten okres był dla Zofii trudny, ona bardzo też zmagała się z problemami finansowymi. To jest dość duży tutaj temat, który jest poruszany na kartach tej książki. I ta część jest już dużo bardziej pośpieszona. To mocno kontrastuje z tą poprzednią częścią, w której opisywane są dość duże szczegóły z życia Zofii. I trochę miałam taki dysonans i niedosyt. Czasami też wydawało mi się, że takich mało istotnych szczegółów jest już aż za dużo. Na przykład Zofia prowadziła taki dzienniczek, gdzie zapisywała, ile na co wydała właśnie w momencie, kiedy miała problemy finansowe. I tutaj naprawdę przez długi czas jest cytowane dosłownie to, co ona tam napisała i na co ile wydała, co w pewnym momencie zaczęłam już pomijać, bo tego było naprawdę bardzo dużo i rozumiem, że Angelika Kuźniak chciała pokazać, że to naprawdę był istotny problem i całe życie i też twórczość Stryjeńskiej była od tego zależna, co jest bardzo przykre, ale było tego zbyt dużo i to była jak taka seria z karabinu. Po prostu byliśmy bombardowani tymi szczegółami, co w kontekście tego, że tego właśnie kontekstu artystyczno-historycznego było mało, raczej stanowiło dla mnie dość duży minus. Więc tak warsztatowo i literacko ta książka zdecydowanie nie jest idealna, ale na tyle fascynuje mnie postać Zofii i tyle tutaj się dowiedziałam o niej. Tak bardzo też ujęły mnie fragmenty jej dzienników i to, jak ona postrzegała rzeczywistość, że koniec końców dużo mi ta książka dała i po prostu będę wspominać tę lekturę na pewno długo. Uważam, że warto się zapoznać z postacią tej artystki i w ogóle z jej twórczością. Nawet jeśli Wam się nie spodoba tak czysto estetycznie, bo mnie na przykład zajęło trochę czasu, żeby się oswoić z tą specyficzną formą, to na pewno Was zaintryguje i utrzyma Waszą uwagę chwilę dłużej, więc polecam Wam bardzo. Tylko papierowi sam na sam wyznać mogę szeptem. Zięć mrówkojad. Mrówkojad, gdyby zaistniał w postaci człowieka adwokata, narciarza i dżentelmena w skupieniu prowadzącego swą wytworną maszynę marki Romeo, twarz biały plasterek sera z dwoma czarnymi pigułkami wlepionymi tuż obok siebie, które służą mu za oczy. Mrówkojad. Odbyło się oficjalne zapoznanie. Uczuliśmy z zięciem do siebie nieokreślone chłody. Jednak, temu akurat Zocha się dziwi, mrówkojad po bliższym przyjrzeniu się nabiera pewnych walorów dodatnich. W ziarenkach pieprzu błyskają mu ogniki wesołości.
Matka miała bardzo dobre rozeznanie w rozmaitych dziedzinach oraz łatwość analizy wydarzeń i ludzi, wspominał Jan Stryjeński. Wyrabiała sobie opinię bardzo szybko, ale czasem pochopnie. To zestawienie komentarza syna i tego, co Zofia pisała faktycznie w swoim dzienniku, to jest dla mnie rozbrajające. I tyle chyba mam do powiedzenia o pierwszej z tych książek. Druga jest krótsza, jest zupełnie inna, bo też traktuje o człowieku z gruntu innym od Zofii Stryjeńskiej. Le Corbusier, nazywany papieżem modernizmu w dziedzinie architektury, był Szwajcarem, ale żyjącym, tworzącym we Francji. Był architektem, ale też urbanistą. Jego twórczość mocno wpłynęła i wpływa w sumie do dzisiaj na projektowanie budynków i projektowanie miast. Autor zauważa, że dzisiaj często przywołuje się takie niechlubne fakty biografii Le Corbusiera, bo on był takim, można powiedzieć, trochę celebrytą swoich czasów. Tworzył wokół siebie wręcz mit, otoczkę sławy i wielkości. I robił wszystko, żeby móc tworzyć i jak najbardziej się wybić ze swoimi projektami, często bardzo odważnymi. I z tym wiązało się też to, że on tak naprawdę był jak chorągiewka, jeśli chodzi o polityczne konotacje. Projektował na przykład kompleks rządowy w Moskwie, współpracując z ZSRR, współpracował też z Mussolinim. Przyjął od niego imienne zaproszenie na wygłoszenie jakiegoś odczytu. Próbował też zdobyć stanowisko w marionetkowym państwie Vichy, więc on nie był zbyt wierny jakimś konkretnym zasadom, a nadrzędną wartością było dla niego to, żeby mógł tworzyć i być jak najbardziej wolny jako właśnie artysta. Nie był też nieskazitelny, jeśli chodzi o jego życie prywatne. Bardzo lubił wchodzić w liczne romanse. Był też osobą, z którą trudno się współpracowało, mocno pewną siebie, niejednokrotnie zrażającą do siebie innych ludzi wokół niego. No zdecydowanie to nie jest taka krystalicznie czysta postać. I dzisiaj często przywołuje się te fakty z jego życia w opozycji do takiej gloryfikacji i tego mitu, który on sam stworzył i który przez wiele lat był powielany. Ten mechanizm jest dość zrozumiały, ale Antony Flint tutaj chce pokazać wielki wpływ, który Le Corbusier ma cały czas na to, jak projektuje się teraz przestrzeń wokół nas. I jednak zwrócić honor i sprawiedliwość artyście, który był ogromnym innowatorem swoich czasów. Ta książka jest bardzo mocno faktograficzna. Jest bardzo autor skupiony na tym, żeby dokładnie opisać każdy ważny fakt z życia Le Corbusiera dotyczący jego twórczości, jego działalności artystycznej. Niekoniecznie dbając o element jakiegoś przybliżenia jego osoby, wniknięcia w jego psychikę, jego motywację, jego relacje. To jest dość sucha książka. Ja tutaj w notatkach, które sobie zrobiłam, zapisałam sobie, że są dobre opisy architektury, słabe opisy człowieka. I to jest tak naprawdę clue tego, co ja bym chciała tutaj przekazać, bo kiedy autor opisuje takie słynne, wielkie projekty Le Corbusiera, jak Villa Savoye, Jednostka Marsylska, jego słynna kaplica, czy plan wyburzenia dużej, zabytkowej części Paryża, to jest też <laughs> bardzo taki głośny, słynny projekt, to te realizacje są opisane bardzo dokładnie. Autor potrafi bardzo sprawnie pisać o architekturze, balansując między formalnym opisem, na tyle dokładnym, że nie wiedząc nawet, jak wyglądają te projekty, można sobie je wyobrazić, a bardziej poetyckim opisywaniem tego, jaki charakter miała ta architektura. I to bardzo doceniam, zwłaszcza że Antony Flint, z tego co wyczytałam, nie ma nic wspólnego zawodowo, profesjonalnie z historią sztuki, historią architektury. Jest też poruszona kwestia funkcjonalności budynków, które projektował Le Corbusier, bo one też właśnie stały się taką legendą, jak Villa Savoye. Ona jest, czy inne w ogóle wille, których Le Corbusier zaprojektował kilkanaście dla czasami bardzo wpływowych osób. One realizowały te postulaty architektury modernistycznej, które stworzył Le Corbusier, były takimi sztandarowymi jego dziełami i wiele wniosły, jeśli chodzi o projektowanie budynków prywatnych, ale po czasie okazywało się, że niekoniecznie są tak funkcjonalne, jak mogłyby być i to był taki ciekawy element, który pokazywał bardziej pragmatyczną stronę tego wszystkiego i też to, jak Le Corbusier, w jaki wchodził w relacje ze swoimi zleceniodawcami. To była ciekawa rzecz. I te wszystkie architektoniczne opisy były naprawdę świetne. Bardzo dobrze mi się to czytało. Świetnie jest też pokazane, dlaczego te jego postulaty, które Le Corbusier głosił, te 5 słynnych postulatów architektury mieszkaniowej, Dlaczego one były takie nowe i takie ważne i jakie konsekwencje za sobą niosły. To jest super ciekawe, ale oczekiwałabym po biografii jakiegoś przybliżenia się bardziej do postaci, o której czytam, lepszego zrozumienia, jakiejś próby poznania człowieka, nie tylko architekta, nie tylko urbanisty, ale też człowieka właśnie. Więc dla mnie ta książka była troszkę zbyt sucha. Na początku wydawała mi się też nieco zbyt apologetyczna. Wydawało mi się, że autor stara się wybielić jak najbardziej postać Le Corbusiera, ale potem jednak zrewidowałam to swoje przekonanie i stwierdziłam, że to było tylko takie początkowe moje wrażenie, bo jednak autor nie unika tych niechlubnych faktów z biografii Le Corbusiera i w takich momentach powstrzymuje się raczej od ocen. Zresztą, czego nie powiedziałam przy biografii Stryjeńskiej, tutaj Andżelika Kuźniak też jest bardzo zachowawcza, jeśli chodzi o jakieś oceny zachowań Zofii Stryjeńskiej i podaje je po prostu nam i zostawia do oceny. Co doceniam, bo łatwo jest oceniać z naszego punktu widzenia kogoś, kto żył w zupełnie innych warunkach, w innym świecie tak naprawdę. Wracając do Le Corbusiera, jeśli ktoś interesuje się architekturą, to myślę, że ta książka może dla niego być bardzo ciekawa, ale jeśli nie, to jestem prawie przekonana, że bardzo go znudzi, bardzo go wymęczy, bo te partie tekstu dotyczące stricte architektury są obszerne, są większą częścią tej książki. Opowiadałam Wam w ogóle tutaj kiedyś na kanale o powieści graficznej o Eileen Gray. Też była modernistyczną architektką, ale przede wszystkim zajmowała się designem. I Eileen Gray miała taką willę nad morzem we Francji, E1027. I w pewnym momencie Le Corbusier ją poznał, zaczął jej zazdrościć tego projektu i miało miejsce takie wydarzenie, które dla mnie jest cały czas troszkę jednak niezrozumiałe, kiedy Le Corbusier dopuścił się aktu tak naprawdę wandalizmu w tej willi Eileen Gray. Pod jej nieobecność przebywał tam i namalował na ścianach, białych ścianach tej willi, która specjalnie była bardzo minimalistyczna, co miało źródło w filozofii w ogóle projektowania Eileen Gray. Ozdobił je malowidłami, często mocno erotycznymi, takimi sprośnymi, co Eileen Gray nie przyjęła ze spokojem i wcale się nie dziwię.
Byłam też ciekawa, jak to zostanie tutaj przedstawione i czy autor będzie próbował Le Corbusiera wybielić, ale na szczęście tak się nie stało. Bardzo ciekawa postać z całą swoją odwagą realizacji własnych planów i determinacją ogromną, też taką umiejętnością sprzedania się w taki sposób, żeby móc się jak najbardziej rozwijać, ale też chwilami bardzo odpychający człowiek, którego twórczość dzięki tej książce poznałam lepiej, ale osobę mogłabym jeszcze lepiej. I pozostał mi duży niedosyt naprawdę po tej książce. Więc tak, to chyba wszystko, co chciałam Wam powiedzieć o tych dwóch książkach. Dajcie mi znać, czy czytaliście albo czy zamierzacie czytać którąś z nich. Wiem, że na pewno nie wszystkich będzie interesował ten filmik i to, o czym mówiłam w nim, ale jest to bardzo moja działka. Bardzo lubię poznawać lepiej kolejnych artystów i cieszę się, że mogłam się dzisiaj z Wami podzielić tymi moimi dwiema lekturami. Ściskam Was mocno i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!